W dzisiejszym nagraniu pokażę, w jaki sposób zamienić w Excelu inne waluty na złotówki po kursach NBP z różnych dni. Następnie przedstawię, jak pobrać kursy walut z dnia poprzedzającego. Zaczynamy! Na podstawie zakresu pokazującego zakup i sprzedaż akcji zagranicznych z 2021 roku chcemy zamienić wartości wyrażone w dolarach, euro, dolarze hongkońskim oraz dolarze kanadyjskim na złotówki po średnim kursie NBP z dnia dokonania transakcji. Wcześniej zaimportowałem już kursy wszystkich walut ze strony Narodowego Banku Polskiego do tabeli, którą nazwałem kursy. W górnym prawym rogu dodałem link do filmu pokazującego, jak zaimportować średnie kursy walut Narodowego Banku Polskiego dla dowolnego roku. Wprowadzamy kolumnę kursy oraz wartość w złotówkach. W tej kolumnie wprowadzimy wartości kursów dla konkretnego dnia i waluty. Do tego wykorzystamy funkcję indeks. Funkcja ta zwraca wartość komórki na przecięciu określonego wiersza i kolumny. Podajemy tablicę, którą przeglądamy. To będzie cała tablica z kursami. Ctrl Shift strzałka w prawo, Ctrl Shift strzałka w dół. Drugim argumentem funkcji jest podanie numeru wiersza. Do tego wykorzystamy funkcję podaj pozycję. Ta funkcja wyszukuje określony element z zakresu komórek, a następnie zwraca pozycję tego elementu w zakresie. Szukaną wartością jest data. Przeszukiwana tabela to jest tabela z datami, a typ porównania wybieramy dopasowanie dokładne. Zamykam nawias funkcji podaj pozycję i teraz musimy wskazać numer kolumny. Do tego też wykorzystamy funkcję podaj pozycję. Jako szukana wartość podajemy walutę, następnie przeszukiwana tablica, czyli nagłówki naszej tabeli z kursami walut i jako typ porównania wybieramy dopasowanie dokładne. Zamykam nawiasy i mamy w tym momencie podany kurs. Przeciągnę ten kurs dla pozostałych komórek. I teraz zobaczmy, czy wartości nam się zgadzają. Kurs euro dla 15 grudnia wynosił 4,6214. Kurs dolara kanadyjskiego dla 13 grudnia to był 3 zł 2,161 i kurs dla dolara hongkońskiego z 1 grudnia wynosił 0,5266. Pozostaje nam jeszcze przeliczenie wartości na złotówki.
Teraz pokażę Wam, jak przerobić tą formułę, aby zwracała kursy z dnia poprzedzającego zawarcie transakcji, tak zwane D-1. A jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej o zastosowaniu funkcji indeks i podaj pozycję, kliknij ten link powyżej. Dla tego samego zakresu, co w poprzednim przykładzie, utworzymy tabelę. Wchodzimy w kartę wstawianie i wybieramy tabelę. Wprowadzamy funkcję indeks, odwołujemy się do naszej tabeli o nazwie kursy. Następnie wykorzystamy funkcję podaj pozycję, aby wyszukać numer wiersza. Jako szukana wartość to będzie data -1. Przeszukiwana tabela to jest tabela z kursami i tutaj to będzie kolumna data. Jako typ porównania wybieramy mniejsze niż. I przechodzimy do podania kolumny. Ponownie wykorzystamy funkcję podaj pozycję. Jako szukana wartość podajemy waluta. Przeszukujemy tabelę o nazwie kursy na podstawie wiersza nagłówków. Jako typ porównania wybieramy dopasowanie dokładne. Zamykam nawias. Teraz pojawiły nam się kursy walut. Aby kursy były prawidłowo widoczne, to wartości muszą być ułożone w kolejności rosnącej. Czyli przechodzimy do naszego arkusza z kursami walut i wybierzemy, żeby daty były ułożone w kolejności od najstarszych do najnowszych. I teraz powinniśmy mieć już prawidłowe wartości. Sprawdźmy, czyli dla transakcji z 15 grudnia powinniśmy mieć kurs euro z 14 grudnia i to wynosi 4 zł 6 436. Dla transakcji z 13 grudnia powinniśmy mieć kurs walut z 10 grudnia dla dolara kanadyjskiego 3 zł 2 145. To się zgadza. Wprowadzamy jeszcze wartość w złotówkach, czyli równa się funkcja zaokr. Podajemy wartość razy kurs i podajemy, żeby ta wartość była zaokrąglona do dwóch miejsc po przecinku. Zmienimy jeszcze typ formatowania na złotówka. Tym sposobem nauczyliśmy się zamiany walut w pośrednim kursie NBP na złotówki. W opisie do filmu dołączyłem link do mojego bloga, na którym znajdziecie ten darmowy plik Excel do wykonywania przewalutowań. Jeśli film Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzach, czy udało się dokonać przewalutowań. Dzięki, cześć!